Zanim dakarowe maszyny wjadą na pustynię, najpierw muszą zostać odebrane z miejsca, w które dostaliśmy się tylko my. Poranek w peruwiańskiej stolicy Limie, skąd piątego stycznia wystartuje rajd Dakar, większość jego uczestników spędziła w kolejce do portu, gdzie czekało ponad siedemset maszyn przybyłych z Europy. Karnie stali nie tylko mechanicy i obsługa, ale i największe gwiazdy, jak zeszłoroczni zwycięzcy rajdu, motocyklista Cyril Despres i kierowca Stephane Peterhansel. Tu jeszcze media działały swobodnie, lecz za tę bramę miały surowo wzbroniony wstęp. Kilka ciepłych słów z naszej strony otworzyło jednak przed nami serca peruwiańskich strażników i bramy portu. Tu ekipa ORLEN Teamu zabrała się za sprawdzanie sprzętu, który w drodze do Limy pokonał cały Atlantyk. Auta funkcyjnego, ciężarówki, preskaru oraz campera, w którym będą spać zawodnicy. Ale najważniejsze były motocykle.
Przy pierwszym kontakcie z motocyklem sprawdzam, czy nic nie jest uszkodzone, następnie pod, podłączam akumulator i odpalam motocykl. Na razie jest wszystko w porządku z motocyklami, musimy niestety je zapakować na, na całą na ciężarówkę i pojechać z nimi do parku Fermé.
Choć organizatorzy zapewniali, że w trakcie podróży sprzęt nawet się nie zarysował, nie było to do końca zgodne z prawdą.
Samochód przetrwał dobrze podróż, tylko tak jak zwykle co roku jest urwany tylny zderzak, bo prawdopodobnie przy wjazdach na prom jednak te wysokości są różne i coś tam się obrywa.
Po sprawdzeniu pojazdów ekipa ORLEN Teamu rozpoczęła załadunek go na ciężarówkę, skąd odjedzie na dakarowy biwak w innej części miasta. Jednak prawdziwa praca dopiero się rozpoczyna.
Wszystkie sprzęty musimy przygotować, e, ostatni szlif tak zwany do startu, okleić. Zawodnicy muszą zrobić e, jazdy testowe gdzieś tutaj w okolicy Limy i no cóż, odbiór techniczny i start w rajdzie. To jest plan na najbliższe pięć dni.
Jeszcze wieczorem generalnego przeglądu maszyn dokona zespół mechaników, a następnego ranka na biwaku pojawią się zawodnicy. Co tam będą robić? O tym w kolejnej relacji z rajdu Dakar.